In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi Silne życie.
You can have a strong body and have a weak life.
Możesz mieć silne ciało i słabe życie.
You can have a strong life and have a weak body, or you can have a strong life and a strong body.
Możesz mieć silne życie i słabe ciało. Możesz mieć silne życie i silne ciało.
All of us know what constitutes a strong body, but what constitutes a strong life?
Wszyscy wiemy, co to znaczy silne ciało, ale co znaczy silne życie?
And that's what I want to talk about in this message.
O tym chcę mówić w dzisiejszym kazaniu.
As we said, we've had three in this series of church and, and uh, family, and now the whole idea of a strong life.
W tej serii mamy trzy kazania o silnym kościele, rodzinie i teraz o silnym życiu. Czym jest silne życie?
What is a strong life? So I want you to turn to a very familiar passage that just perfectly describes what we talked about.
Otwórzmy dobrze znany fragment, który doskonale opisuje to, o czym mówimy. To siódmy rozdział Ewangelii Mateusza, kazanie na górze.
That's the seventh chapter of Matthew in the Sermon on the Mount, and in beginning in the twenty-fourth verse.
Zacznijmy od dwudziestego czwartego wersetu.
And how many times have you read this?
Ile razy to czytałeś? Spójrzmy na to w świetle silnego życia.
And so I want us to look at this in light of a strong life.
Jezus powiedział
And so Jesus said in verse twenty-four, "Therefore, everyone who hears these words of mine and acts on them may be compared to a wise man who built his house on the rock.
w dwudziestym czwartym wersecie: Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrał rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom.
And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and slammed against the house. And yet it did not fall, for it had been built, founded on the rock.
Ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. A każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku.
Everyone who hears these words of mine and does not act on them will be like a foolish man who built his house on the sand.
I spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, i runął, a upadek jego był wielki.
The rains fell, floods came, and the winds blew and slammed against that house, and it fell, and great was its fall."
A gdy Jezus dokończył tych słów, zdumiewały się tłumy nad nauką Jego, albowiem uczył je jako moc mający, a nie jak ich uczeni w piśmie.
When Jesus had finished these words, the crowds were amazed at his teaching, for he was teaching them as one having authority and not as their scribes. When I look at the scriptures and I think about all the verses in the Bible that talk about life and so forth, here's a perfect picture of a weak life and a strong life.
Kiedy czytam pismo i myślę o wersetach w Biblii, które mówią o życiu, tutaj widzę doskonały obraz słabego i silnego życia. Pamiętaj, każdy z nas stale buduje swoje życie.
And remember this, every one of us is still building our life.
Bez względu na to, czy masz szesnaście czy sześćdziesiąt sześć lat, budujesz swoje życie.
Whether you're sixteen or seventy-six, you're still building your life.
To, kim jesteśmy w środku, sprawia ogromną różnicę.
What we are on the inside makes all the difference in the world.
Gdyby ktoś przyjrzał się twojemu życiu
If someone To
i miał ocenić, jak to z tobą jest, czy masz silne czy słabe życie, co by powiedział?
look at your life and try to figure out which is true of you. Do you have a strong life or a weak life? What would they consider?
Może spojrzą na ciebie i powiedzą, on musi mieć silne życie.
And if they look at you, they may say, well, he's gotta be, he's gotta have a strong life.
Ona musi mieć silne życie.
She, she must have a strong life.
Co by jednak powiedzieli, kiedy przyjdą trudności, problemy i próby?
But what would they say when these difficulties and hardships and trials and tribulations come?
Jak reagujesz w takich sytuacjach? Po tym oceniasz, czy twoje życie jest silne czy słabe.
How you respond in those days, that's how we judge whether our life is strong or whether it's weak.
W tym kazaniu chcę opisać, czym jest silne życie.
So what I want to do in this message is simply this.
Wiemy, czym jest słabe życie, ale jak wygląda silne życie?
Describe a strong life. We know what a weak life is.
Jak nasze życie staje się silne?
What, what's a strong life about?
Nie ma wątpliwości co do tego, że doświadczysz prób i burz, one przyjdą.
And how does our life become strong? There's not a question of whether you'll face trials and storms or not.
One ukażą, kim jesteś, jacy jesteśmy i na jakim budujemy fundamencie.
They are coming, and they will reveal who we are and what we are like and what our foundation is built on.
Pomyśl o tym jako rodzic. Może budujesz w życiu twoich dzieci silny fundament, dzięki któremu będą mogły się zmierzyć z różnymi sytuacjami.
You as a parent need to think about this. You're building into your children either a firm foundation that'll make it possible for them to face any and all the situations in life that are coming, or you may neglect that part of your discipline in life for them.
A może zaniedbujesz karanie w ich życiu i kiedy przyjdzie sztorm, zdmuchnie ich z fundamentu, który mieli. Rodzice często mówią po prostu: nie rozumiem, jak możesz tak postępować.
They come along and they get blown off the foundation, whatever foundation they had to begin with.
Może nigdy nie zbudowałeś w ich życiu fundamentu, dzięki któremu by wiedzieli, jak mierzyć się z pokusą, jak postąpić, kiedy pojawia się próba, rozczarowanie i cierpienie.
And oftentimes parents say, well, I can't figure, I can't, I just can't believe you're acting like this. It just may be that you never built a foundation in them that would show them how to face when the torrent of temptation comes their way, when a storm of trial comes their way and disappointment and heartache, when there's loss in their life, how do you respond?
Kiedy doświadczają straty, jak reagujesz? Jeśli nie masz silnego życia, nie reagujesz właściwie. Często, kiedy przychodzi sztorm, zamiast stać twardo i się wzmacniać, co się z tobą dzieje?
If you don't have a strong life, you don't respond correctly. And oftentimes, when that storm comes, instead of standing strong and building you stronger, what happens?
Uginasz się. Często ludzie rujnują i niszczą swoje życie.
Simply this: you cave in.
Pomówmy o tych cechach.
And oftentimes, a person will ruin and wreck their life.
Jeśli jesteś mądry, zapiszesz je. Wszystkie pojawią się na ekranie.
So I want us to think about these characteristics, and if you're wise, you'll jot these down.
Chcę cię do czegoś zachęcić. Nie tylko je zapisz, ale bądź na tyle silny i odważny, żeby je zapisać, zabrać do domu i położyć na stoliku obok łóżka.
They'll all be on the screen. But I want to encourage you to do this. Not only to jot them down, but listen, be strong enough, courageous enough, if that's what it takes, you to write them down and take them home and, and put them on the table beside your bed.
Dziś wieczorem, zanim pójdziesz spać, przeczytaj je i zadaj sobie pytanie. Panie, po pierwsze, czy w tej dziedzinie życia jestem silny, czy w tym jestem silny?
And tonight, before you go to bed, just read over them and ask yourself the question. Well, Lord, number one, uh, in this area, is this, this in my life, am I strong here?
O, to nie muszę cię pytać, panie. Innymi słowy, zrób małą ankietę. Ktoś powie, nie muszę tego robić.
Am I strong here?
Nie musisz, ale jesteś mądry, zapisz je.
Oops, uh-oh, I don't have to ask you about that one, Lord. What about this and what about that?
Wszystkie pojawią się na ekranie.
In other words, take a little survey.
Chcę cię do czegoś zachęcić.
Somebody says, well, I don't need to do that.
Nie tylko je zapisz, ale bądź na tyle silny i odważny, żeby je zapisać, zabrać do domu i położyć na stoliku obok łóżka.
No, you don't need to. But you'll be wise if you do, because watch this. You only know how strong you are when you find out what your weaknesses are.
Dziś wieczorem, zanim pójdziesz spać, przeczytaj je i zadaj sobie pytanie.
If you don't know what your weaknesses are, the devil will trip you up for sure.
Panie, po pierwsze, czy w tej dziedzinie życia jestem silny?
Somebody says, well, I could never be tempted by that. That wouldn't ever come my way.
Czy w tym jestem silny?
You've set yourself up for an attack because Satan would not, he's not going to take no of that boast.
O to nie muszę cię pytać, panie. Innymi słowy, zrób małą ankietę.
So I want you to listen carefully, and, um, I want you to think when I mention each one of these, where does that fit in my life?
Jeśli nie wiesz, jakie są twoje słabości, diabeł z pewnością cię podejdzie. Gdy będę wymieniał każdy z punktów, zastanów się, jak to pasuje do mojego życia.
So let's begin. The first one is simply this, and that is, A strong life has placed their trust in Jesus Christ as their personal Savior.
Zaczynajmy. Po pierwsze, silne życie pokłada zaufanie w Jezusie Chrystusie jako osobistym Zbawicielu.
That is, a strong life begins with a personal relationship with Jesus Christ as Savior and Lord of their life.
To znaczy, że silne życie zaczyna się od osobistej relacji z Jezusem Chrystusem, Zbawicielem i Panem.
That's first, that's foremost.
To jest pierwsze i najważniejsze.
You can't put that any other place except on the bottom.
To jest twój fundament, że zaufałeś Jezusowi i dokładnie wiesz, kiedy to było, gdy patrzysz wstecz.
That's the foundation. That you trusted Jesus, and that, that is, you can look back in your life and know at a particular time.
Może nie potrafisz wymienić konkretnego dnia czy miesiąca,
You may not be able to name the day or the week or even the month, but you know, or may, maybe even the year, but you know at a certain time, you remember that you gave your life to Christ and that you know that you're saved.
a może nawet roku, ale wiesz, że w pewnym momencie oddałeś swoje życie Chrystusowi i wiesz, że jesteś zbawiony.
That's foundation. Evidence that you have a strong life.
To jest fundament, dowód silnego życia.
Secondly, that's this, that you are guided by the Holy Spirit.
Po drugie, jesteś prowadzony przez Ducha Świętego.
A person has a strong life is guided by the Holy Spirit.
Osoba, która ma silne życie, jest prowadzona przez Ducha Świętego.
When Jesus saved you, He sent the Holy Spirit into your life to indwell you.
Kiedy Jezus cię zbawił, posłał Ducha Świętego, żeby w tobie zamieszkał.
Why did He send him? He sent him for the simple reason that you and I, he knew, could not live adequately apart from him.
Dlaczego go posłał? Ponieważ wiedział, że nie jesteśmy w stanie odpowiednio żyć bez Niego.
This is why he said to his disciples, before you launch out on fulfilling the Great Commission, you're not ready yet.
Dlatego powiedział uczniom, nie jesteście gotowi wyruszyć, by wypełniać wielki nakaz misyjny i nie będziecie, dopóki Duch Święty was nie napełni i nie uzdolni i umocni.
You're not ready until the Holy Spirit fills you and enables you and empowers you to do what I called you to do. The truth is, every strong life is a life that has the indwelling Holy Spirit and has him there for God's purpose, that is to guide us and to lead us.
Każde silne życie to życie, w którym zamieszkuje Duch Święty dla Bożych celów, żeby nas prowadzić. Nie możemy rozglądać się wokół, czytać gazet lub oglądać telewizji, żeby się dowiedzieć, jakie decyzje podjąć.
We can't look around and read the paper or listen to or watch the television and find out how to make decisions. You find out how to make decisions by coming to God, asking Him, and the Holy Spirit, who lives within every single believer, will guide you.
Odkrywasz, jakie decyzje podjąć, przychodząc do Boga i prosząc Go i Ducha Świętego, który mieszka w każdym wierzącym, żeby cię prowadził.
He will enable you. He will show you the paths you should take and decisions you have to make in life. He'll show you which ones are the wisest decisions.
On cię uzdolni, pokaże ci drogę,
A wise person will listen to the promptings of the Holy Spirit in your life.
którą masz iść, jakie decyzje podjąć w życiu. On ci pokaże, które decyzje są najmądrzejsze.
That's why when the Spirit of God speaks, you can't say, oh, it's just my feeling. Oh, you know what? I, I'm not going to.
Mądry człowiek będzie słuchał podpowiedzi Ducha Świętego w swoim życiu.
God speaks clearly, not audibly, but He speaks very clearly and oftentimes stronger than audibly, because He will impress your heart, your life, your mind, your attention to one particular area of life that you're dealing with.
Kiedy Duch Boży mówi, nie możesz po prostu powiedzieć, oto tylko moje uczucia. Bóg mówi wyraźnie, nie na głos, ale mówi bardzo wyraźnie.
He's trying to say something to you.
Często mocniej niż słyszalnym głosem, ponieważ dotyka twojego serca, życia, umysłu i zwróci twoją uwagę na konkretny obszar życia, z którym się zmagasz.
A, a strong life listens to the indwelling of the Holy Spirit. Thirdly, a strong life has this priority in their life, and that is spending time alone with prayer, in prayer with God.
Silne życie słucha Ducha Świętego.
Spending time alone with God in prayer is the, listen, this is the connecting point you have with God.
Po trzecie, silne życie ma priorytety.
You look all around you.
To indywidualne spędzanie czasu na modlitwie z Bogiem.
You can read and this, that, and the other, and so forth, but your connection point with Him is the time you spend with Him in prayer.
Indywidualne spędzanie czasu na modlitwie z Bogiem to miejsce połączenia z Nim.
People say, well, you know what? I just find myself too busy to pray.
Rozejrzyj się wokół. Możesz czytać to i tamto, ale twoim miejscem połączenia z Nim jest osobisty czas, który poświęcasz na modlitwę.
No, it's just a mis, listen, it's a misalignment of what's important in your life. The most important thing in your life is your relationship to Him, your connection to Almighty God.
Ludzie mówią, wiesz co? Ja jestem zbyt zajęty, by się modlić.
He's the one you talk to. He's the one you, you, you bring your needs to.
To niezrozumienie tego, co jest ważne w życiu.
A strong person has a strong prayer life.
Najważniejszą rzeczą w twoim życiu jest twoja relacja z Nim, twoje połączenie z Wszechmocnym Bogiem.
I've never, I've never met a strong person, really, that did not have a Strong prayer life.
Do Niego przynosisz swoje potrzeby.
You can get by with some little prayers here and there, but you know what?
Silna osoba ma silne życie modlitewne.
That doesn't make you strong. A strong life has a communication with God.
Nigdy nie spotkałem silnej osoby, która nie miałaby silnego życia modlitewnego.
You know how to talk to Him. You know how to listen to Him.
Może jakoś sobie radzisz, modląc się tylko trochę, ale wiesz co?
You know how to bring your needs and hurts and joys and peace and, and everything else to Him.
Co cię nie uczyni silnym?
That is an absolute primary in your life. In fact, if you think about teaching your children in life, if you don't teach them early in life by example first and by your praying with your children, you listen, watch this.
Silne życie ma komunikację z Bogiem. Wiesz, jak z Nim rozmawiać, wiesz, jak Go słuchać, wiesz, jak przynosić do Niego swoje potrzeby, zranienia, radości, pokój i wszystko inne.
You have cheated them. You have denied them.
To jest zdecydowanie najważniejsza rzecz w twoim życiu.
Listen, you have, you have hurt them in more ways than you will ever know.
Musisz od najmłodszych lat uczyć swoje dzieci, dając przykład przez to, że się z nimi modlisz.
They're gonna grow up thinking they gotta figure it all out. They gotta depend on you for everything. No, they should grow up believing in their heart that Almighty God is their God.
Jeśli tego nie robisz, oszukujesz je.
They know what prayer is.
Zaparłeś się ich.
They know who God is.
Posłuchaj, zraniłeś je bardziej niż sądzisz.
And teaching them to spend time in prayer with God every day.
Dorosną myśląc, że same muszą do wszystkiego dojść, że muszą polegać na tobie we wszystkim.
There's not a single one of us who is too busy to pray. Now, if you tell God you're too busy to pray, here's what He may do. He may just lay you out with something that puts you in the hospital for about two weeks, flat on your back.
Powinny dorastać wierząc, że Wszechmogący Bóg jest ich Bogiem.
And then all you've got to do is pray.
Powinny wiedzieć, czym jest modlitwa i kim jest Bóg. Ucz ich modlić się codziennie.
So sometimes we bring things on ourselves.
Nie ma nikogo, kto jest zbyt zajęty, żeby się modlić.
Well, Lord, I just would if I, if I had time. He will give you time. The truth is you have time.
Jeśli powiesz Bogu, że jesteś zbyt zajęty, może zesłać na ciebie coś, przez co trafisz do szpitala i zostanie ci tylko modlitwa.
And the time you have is the time He's given you. It's a matter of your choosing how you spend your time. Listen, you can't, in, it's not spending.
Prawda jest taka, że masz czas i On dał ci ten czas.
You can't invest your time in any way that's stronger, makes you stronger than praying and talking to Him as a daily, listen, it's not just a habit, it is a habit.
Nic nie sprawi, że będziesz tak silny, jak inwestowanie swojego czasu w codzienną modlitwę do Niego. To twój codzienny reżim.
It's a daily discipline in your life.
On jest pierwszy, jest ponad wszystkim, to bardzo ważne w silnym życiu.
He is first above everything else. Very important in a strong life. Then, of course, a strong life is built upon the teachings of the Word of God and listen, and the application of it.
Kolejna cecha silnego życia to zbudowanie na nauczaniu Słowa Bożego i stosowaniu go.
It's one thing to hear it, but applying it is something else.
Słuchać to jedno, ale stosować to, co się usłyszało, to co innego. Kiedy więc przychodzisz tu w niedzielę rano, rób notatki.
So when you come on Sunday morning, you take notes, for example, what do you do with them?
Co masz z nimi zrobić?
It's application. And I think about how many people go to church week after week and month after years and years and years.
Zastosować. Jak wielu ludzi chodzi do kościoła latami, ale nigdy nie nosili Biblii, nie robi notatek.
They never carry a Bible. They never take a note. They couldn't tell you anything the pastor said.
Nie potrafiliby powtórzyć niczego, co mówił pastor.
And, and they and years and years and years later, they can't tell you anything.
Po wielu latach nie są w stanie nic powiedzieć. Dlaczego?
Why?
Bo słyszeli, ale nie zastosowali tego.
Because they heard it, but they didn't apply it. We have to apply it. Think of all the sounds that you get in any given day, whether it's television, radio, traffic, people talking, whatever it might be.
Pomyśl o wszystkich dźwiękach, które słyszysz. Codziennie telewizja, radio, ruch uliczny, rozmowy i tak dalej.
The sound of the, the sound of the Word of God and the sound of the voice of God is the most important sound.
Dźwięk Słowa Bożego i głosu Boga to najważniejsze dźwięki.
And you and I cannot do anything any more important than feeding upon the Word of God.
Karmienie się Słowem Bożym jest najważniejsze. Pokaż mi silne życie, a ja ci mówię, taka osoba powie ci o jakimś wersecie, który Bóg położył jej na sercu.
Now, uh, for example, you show me a strong life, and I'll tell you somebody, if you keep talking to them a little while, they'll bring up some scripture that God's laid on their heart. And all of us who have been through difficulty and trial, we've got scriptures, scriptures that God placed upon our heart to take us through difficult times.
Wszyscy, którzy przechodziliśmy przez próby, mamy fragmenty, które Bóg położył nam na sercu, żeby nas przez nie przeprowadzić.
If you don't read the Bible, you don't have one.
Jeśli nie czytasz Biblii, to jej nie masz.
You'll say, well, there's some verse in the Bible somewhere.
Jest taki werset w Biblii, jakoś tak to idzie.
It goes something like this.
Wiesz co, to nie działa.
Um, you know what? That don't work.
Od czasu do czasu ktoś cię spyta, dlaczego ciągle wspominasz o tej Biblii, bo o to w tym wszystkim chodzi.
And somebody will say once in a while, why do you keep, why do you keep holding that Bible up? Because that's what this is all about. This isn't about my opinion.
Tu nie chodzi o moją opinię.
This is about what holy God who created us and has a will and purpose and plan for our life, who will be there when we die, who will call us to judgment.
Chodzi o świętego Boga, który nas stworzył, ma wolę i cel dla naszego życia i który będzie przy naszej śmierci i wezwie nas na sąd.
This is all about him and all about his relationship to us and our place in life.
Tu chodzi o Niego, Jego relacje z nami i nasze miejsce w życiu.
That's why we hold the Bible up.
Dlatego tak szanujemy Biblię.
You go to church to be instructed in the Word of God, not just to go to church to sell your conscience.
Chodzisz do kościoła, żeby uczyć się Słowa Bożego, a nie tylko po to, żeby zaspokoić swoje sumienie.
And but that's exactly what some people do. Consistently, listen, a person who has a strong life consistently obeys God as a habit and attempts and tries to leave all the consequences to him.
Niektórzy właśnie tak robią. Czasem się udaje. Dlatego powiedziałem, próbuję. Jeśli masz w zwyczaju okazywać Bogu posłuszeństwo, pomyśl o tym.
Sometimes we don't. That's why I said try. If you have the habit of your life obeying God, for example, think about this.
Skoro jesteś naśladowcą Jezusa Chrystusa, nieposłuszeństwo Bogu powinno być wyjątkiem w twoim życiu.
As a follower of Jesus Christ, to disobey God should be an ex- should be an exception in your life.
Posłuszeństwo powinno być normą.
To obey him should be the norm for your life.
Dlaczego?
Why?
Bo tacy jesteśmy.
Because that's who we are.
A silne życie to życie zbudowane na posłuszeństwie prawdom Słowa Bożego.
And a strong life is a life that is built on obeying the truth of the Word of God. Then, of course, one of the, one of the areas of a strong life is that we see the Lord Jesus Christ as the strength of our life.
Jednym z aspektów silnego życia jest to, że postrzegamy Jezusa Chrystusa jako źródło swojej siły w życiu.
Now think about this for a moment.
Paweł powiedział: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia.
Paul said, I can do all things through Christ who strengthens me. He's in jail, beaten, chained, locked, you name it.
Był w więzieniu, był bity,
And you know what? His foundation was so solid that no matter what they did, they never discouraged him.
przykuty łańcuchami. I wiesz co? Jego fundament był tak mocny, że bez względu na to, co robili, nie zniechęcili go.
Uh, they never made him quit. They tried their best to stop him from att- attempted assassinations to everything else.
Nigdy się nie poddał. Próbowali wszystkiego, żeby go powstrzymać od próby zabójstwa, po wszystko inne.
They didn't. Why? Because he was strong. He was strong in the Word of God.
Dlaczego? Bo był silny.
He was strong in his relationship to God.
Był silny w Słowie Bożym, w swojej relacji z Bogiem, w posłuszeństwie Bogu.
He was strong in his obedience to God. And he knew in his heart that the strength of his life was not in his body, but it was in his relationship to Jesus Christ.
Wiedział, że jego siła nie jest w ciele, ale w relacji z Jezusem Chrystusem.
That's where our strength lies, relationship.
W tym jest nasza siła, w relacji, a wszystkie inne rzeczy są częścią tej relacji.
And all these other things are part of that relationship. So ask yourself the question, how strong is your life?
Zadaj więc sobie pytanie, jak silne jest twoje życie?
How, how, how much of your life, for example, do you get up in the morning and say, well, I'm gonna do this, that, and the other?
Na przykład wstajesz rano i mówisz, dzisiaj zrobię to i tamto.
How often do you get up to say, Father, I wanna thank you that you're my strength today?
Jak często wstajesz i mówisz, Ojcze, chcę Ci podziękować, że jesteś dzisiaj moją siłą.
And if you have a job that's very difficult, do you ever say to him, Lord, I need, I need your strength today to get this done.
A kiedy masz bardzo trudne zadanie, czy mówisz do niego, Panie, potrzebuję dzisiaj Twojej siły, żeby to zrobić, nawet nie wiem, jak mam to zrobić.
I don't even know how I'm, how I'm gonna be able to do what I'm supposed to do. You're my strength. And what you've done is you, you have invited the Lord God into your life, so to speak, through his Holy Spirit to enable you and strengthen you, encourage you, and don't and does not let you quit.
Ty jesteś moją siłą. Właśnie zaprosiłeś Boga do swojego życia, żeby przez swojego Ducha Świętego uzdolnił cię, wzmocnił i zachęcił. On nie pozwoli ci się poddać, bo z Nim możesz osiągnąć wszystko, co stawia przed tobą.
Because with him, you can accomplish anything God has set before you to accomplish. Then, of course, expressing love and care for other people.
Kolejna rzecz to wyrażanie miłości i troski o innych.
If, if you can't express love and care for other people, you're not strong.
Jeśli nie potrafisz wyrażać miłości i troski o innych, jeśli nie umiesz kochać, nie jesteś silny.
If you can't love, you're not strong. Love is one of the basic, listen, what, listen, when, when Paul describes the fruit of the Holy Spirit, where does he start?
Miłość jest podstawą. Kiedy Paweł wymienia owoce Ducha Świętego, od czego zaczyna?
Love, joy, peace, love.
Miłość, radość, pokój, miłość.
Kochając kogoś, oddajesz siebie tej osobie.
Loving somebody else, you, you're giving yourself away to someone else. You may give them things, or you may, you may give them yourself.
Możesz jej dawać rzeczy albo możesz dać siebie.
In other words, but most of all, loving someone is making yourself available to them, cheering them up, encouraging them.
Najczęściej kochanie kogoś to bycie dostępnym dla tej osoby, rozweselanie, zachęcanie.
A person who really loves is an encourager.
Osoba, która naprawdę kocha, zachęca, a osoba, która naprawdę kocha, zmienia ludzi wokół siebie.
A person who really loves is a person who makes a difference to the people around them. So ask yourself this question.
Zadaj więc sobie pytanie, czy ludzie, których znasz, myślą o tobie, że kochasz?
The people who know you, do they think of you as a person who loves or a person who complains all the time?
Czy że stale narzekasz? Jak wielu z was lubi przebywać z narzekającymi?
How many of you love being around a complainer? None of us. People who are just complaining about everything.
Nikt.
Just think of what happens.
Są ludzie, którzy stale narzekają.
They, they find something to complain about.
Nieważne, co się dzieje, oni zawsze znajdą powód do narzekań.
Godly people, strong people find something good.
Pobożni ludzie, silni ludzie znajdą coś dobrego.
Something good, not something to complain about all the time.
Nie będą tylko stale na coś narzekać.
Loving is very important.
Miłość jest bardzo ważna.
Then, of course, a person, uh, who has a strong life, they love, they love, they live, and they serve God out of their spiritual gifts.
Dalej. Osoba, która ma silne życie, kocha Boga, żyje i służy Mu, posługując się swoimi darami duchowymi.
Now, a spiritual gift is a gift of service or a gift of, of giving, a gift of exhortation.
Duchowy dar to dar usługi lub napominania. List do Rzymian wymienia siedem głównych darów.
They're all the seven major gifts in the book of Romans. It, it will just give you joy to learn what your gift is, because once you begin to operate out of your gift, a lot of things that are pain to you now won't be pain anymore.
Odkrycie swojego daru przyniesie ci wiele radości, ponieważ kiedy zaczniesz posługiwać się swoim darem, to, co jest teraz trudne, będzie łatwe.
In fact, you just say, oh, is that the way that is? And so once a person learns their spiritual gift, then they become strong.
Poznając swój duchowy dar, człowiek staje się silny, działa w oparciu o inne zasoby.
You, you work out of a whole different resource.
Duchowy dar to dar od Boga, który uzdalnia cię do radzenia sobie wyjątkowo dobrze w pewnym obszarze życia.
A spiritual gift is a gift from God that enables you in a particular area of your life to do exceptionally well. And so when you're trying to do something you don't have a gift for, it's difficult.
Robienie czegoś, w czym nie jesteś obdarowany, jest trudne.
But I'm simply saying, when you have that gift, there's a sense of inner strength.
Mówię po prostu, że kiedy masz ten dar, masz wewnętrzne poczucie siły.
We all have one or more.
Każdy ma przynajmniej jeden.
That inner strength does something to you from the inside, and you'll be able to do better whatever you do.
Ta wewnętrzna siła dokonuje czegoś w twoim wnętrzu i będziesz sobie lepiej radził, cokolwiek robisz.
And of course, quick to forgive.
Kolejna rzecz.
A strong person is quick to forgive.
Silna osoba szybko wybacza.
You wanna, you wanna hinder yourself, you hold a grudge, you be unforgiving, and you say, well, well, what's that got to do with a strong life?
Jeśli chcesz sobie zaszkodzić, chowaj urazę i nieprzebaczenie. Powiesz, a jaki to ma związek z silnym życiem?
I'll tell you what it has to do.
Powiem ci jaki.
A person who has an unforgiving spirit, it will affect you ultimately.
Jeśli masz nieprzebaczenie, to wywrze na ciebie wpływ, wpłynie na twoje fizyczne ciało.
It will affect your very physical body.
Jeśli masz w duchu nieprzebaczenie, chowasz urazę albo masz nienawiść, te postawy wpłyną na ciebie, ponieważ to, co wpływa na twoje emocje, wpływa na twoje ciało.
If you have an unforgiving spirit, you hold grudges, or you have a sense of hate. Uh, those attitudes, uh, attitudes that affect the person, because you see, whatever affects your emotions affects your body, because you can't separate spirit and emotion and physical body.
Nie da się oddzielić ducha i emocji od fizycznego ciała.
It all goes together.
To wszystko jest powiązane. I to nie jest tylko duchowa rzecz.
And it isn't just a spiritual thing. It's a spiritual thing uh, to act that way, but it becomes a physical thing.
Takie postępowanie jest duchowe, ale manifestuje się fizycznie. To, co myślisz i jak się czujesz, ma ogromne znaczenie.
What you think and how you feel makes all the difference in the world. And a strong person is careful about how they relate to people.
Silny człowiek jest rozważny w swoich relacjach z innymi, więc powinieneś szybko wybaczać.
And so you would be quick to forgive. Let me ask you a question. What profit is there?
Pozwól, że zadam ci pytanie.
What profit is there in a person's life when they hold a grudge, they're not forgiving, build hatred in their life, animosity, they just hold it there.
Jakie korzyści ma osoba, która chowa urazę, nie wybacza, buduje nienawiść i wrogość w swoim życiu? Jaką ma z tego korzyść? Żadnej.
What advantage to you is that?
Jakie ponosi konsekwencje?
Not one.
Wiele to niszczy jej relację z Bogiem.
What disadvantage is that to? Many. Messes up your relationship to God.
Powiesz, chcesz mi powiedzieć, że jeśli mam złą relację z człowiekiem, moja relacja z Bogiem jest zła?
You say, you mean to tell me if my relationship with somebody else is not right, my relationship to God's not right? It's exactly right. And guess what happens?
Dokładnie tak.
When you hold those attitudes in you, it not only hinders your relationship to the Lord, it hinders every aspect of your walk with Him, and it's, it, it's going to affect your body.
Oto co się wydarzy, kiedy masz taką postawę. Ona nie tylko blokuje twoją relację z Panem, blokuje każdy aspekt twojego chodzenia z Nim i wpłynie też na twoje ciało. Wiesz, gdzie to się pojawia najpierw, kiedy ludzie mają długo taką postawę?
People who have that attitude, after a while, you know where it shows first?
Tutaj.
Right here. You start watching them.
Przyjrzyj się im.
It shows there. It's already been working on the inside.
Widać to tutaj.
But that's where it shows first.
Działało we wnętrzu przez jakiś czas, a teraz widać to tutaj.
God intends for us to be godly and to walk before Him in a holy fashion.
Bóg chce, żebyśmy byli pobożni i żebyśmy chodzili w świętości.
He created us that way. And you know what? It doesn't make any difference if a million people tell you it's not right.
On tak nas stworzył i wiesz co? To nie ma znaczenia, jeśli milion ludzi ci powie, że to nieprawda.
Let them say it. The truth is, that's what the Word of God teaches.
Niech sobie mówią. Prawda jest taka, że tego naucza Słowo Boże.
If you'll think about a God who is holy and loving and forgiving, and you say, well, sometimes I have that problem.
Bóg jest święty, kochający i wybaczający.
I can remember the time when in my life I dealt with that once and for all and knew how to deal with it.
Powiesz, czasem mam taki problem.
Something had happened to me that, that hurt me, and so I was just sort of saying, well, Lord, you know, and all that stuff you tell him he doesn't listen to.
Pamiętam, kiedy w swoim życiu raz się z tym zmierzyłem i potem już na zawsze wiedziałem, jak się z tym rozprawić.
And so it's like the Lord said to me, remember the cross?
Coś mi się przytrafiło, co mnie zraniło i powiedziałem, Panie, Ty wiesz, że co mu się nie powie, on tego nie słucha.
I thought, yes. How many times have I forgiven you?
A Pan mi odpowiedział, pamiętasz krzyż?
Yes. Have I held anything against you? No.
Pomyślałem tak, ile razy ci wybaczyłem?
Do you? What right do you have to hold anything against anyone when I have forgiven you of everything you have ever done, and I have even beforehand forgiven you of all you ever do?
Tak. Czy chowam do ciebie urazę? Nie. Więc jakie masz prawo chować urazę wobec kogokolwiek, skoro ja ci wybaczyłem wszystko, co kiedykolwiek zrobiłeś, nawet z góry wybaczyłem ci wszystko, co zrobisz. To mnie wyleczyło. To powinno wyleczyć każdego.
That cured me. It should cure everybody. If you, if you have those kind of feelings towards somebody else, just look at the cross.
Jeśli masz takie uczucia wobec kogoś, po prostu spójrz na krzyż.
His outstretched arms and his shed blood took care of all of our sin, all of our mistakes, all of our heartaches, all of our burdens.
Jego rozłożone ramiona i jego krew rozprawiły się z całym naszym grzechem, z wszystkimi błędami, cierpieniami, brzemionami.
A strong life is very forgiving, quick to forgive.
Silne życie szybko wybacza.
And then, of course, there's inner peace.
Kolejna rzecz. Osoba, która ma silne życie, ma wewnętrzny pokój.
A person has a strong life is gonna have inner peace. Why?
Dlaczego?
Relationship with God is right.
Ma uporządkowaną relację z Bogiem i innymi.
Relationship with others is right. Difficulties, hardship, pain comes through into your life.
Kiedy w twoim życiu pojawiają się trudności, co się dzieje?
What happens? In spite of all that, there's a peace.
Pomimo tego wszystkiego masz pokój.
And I can remember this. You know, some things you can remember you never forget.
Pamiętam pewną sytuację. Są pewne rzeczy, których się nie zapomina.
I can remember when I heard the worst news I could ever hear as a pastor.
Pamiętam najgorszą wiadomość, którą może usłyszeć pastor, najgorszą.
Worst.
Zadzwonił telefon, a kiedy skończyłem rozmowę i odłożyłem słuchawkę, miałem wszechogarniające uczucie pokoju.
And I got the phone call, and when I finished and put the phone down, I had this overwhelming sense of awesome peace.
Pamiętam, że powiedziałem: Boże, przeprowadziłeś mnie przez wszystkie inne burze, przeprowadzisz mnie też przez tą.
And I remember saying, God, you've carried me through all these other storms. You'll take me through this one. Because
Ponieważ Bóg jest wierny.
Because God is faithful, He will keep His word no matter what we do.
On wypełni swoje słowo bez względu na wszystko.
And it's all of these things that build strength into our life.
I te wszystkie rzeczy budują w naszym życiu siłę, żebyśmy się nie zachwiali, nie poddali i nie zrezygnowali, kiedy przychodzą potężne burze.
That so when the torrential storms come, we don't waver, we don't give up, we don't quit. And then, of course, listen to this, belonging to a Bible teaching church.
Kolejna rzecz to przynależność do kościoła, w którym naucza się Biblii.
Now, I wouldn't tell anybody else where to go to church, but I can say this.
Nie powiem nikomu, gdzie ma chodzić do kościoła, ale powiem to.
If you're gonna live a Christian life, you need to know what a Christian life's all about.
Jeśli chcesz żyć po chrześcijańsku, musisz się dowiedzieć, jak ono wygląda.
If you're gonna live a godly life and follow the Lord Jesus Christ, you need to be taught.
Jeśli chcesz żyć pobożnie i naśladować Pana Jezusa Chrystusa, musisz się tego nauczyć.
And this is God's continually teaching me. I study all week long.
Bóg stale mnie uczy.
I'm not looking for sermons. I'm looking, asking God to speak to my heart, teach me something new, work in my life.
Studiuję przez cały tydzień. Nie szukam kazań. Szukam Boga i proszę Go, mów do mojego serca.
If you go to a church and sit there twenty or thirty minutes or an hour, and nobody opens the Bible, you're in the wrong church.
Naucz mnie czegoś nowego. Jeśli idziesz do kościoła i siedzisz tam godzinę i nikt nie otwiera Biblii, jesteś w złym kościele.
You may not like that, but let me ask you a question.
Może ci się to nie spodoba, ale pozwól, że zadam ci pytanie, po co masz iść do kościoła, który ignoruje Słowo Boże i marnować tam godzinę?
Why go spend an hour in, in a church and the Word of God is ignored? That's what church is all about. Church is about worshiping Him.
Kościół jest po to, żeby go uwielbiać.
How do I know who I'm worshiping with? From the Word of God.
Skąd będę wiedział, z kim uwielbiam?
Very important that you belong to a church that teaches the Word of God so that you can grow in your life and you can be strong and you can be, you can be fruitful to the kingdom of God.
Ze Słowa Bożego. To bardzo ważne, byś należał do kościoła, w którym uczy się Słowa Bożego, żebyś mógł wzrastać i być silny oraz przynosić owoc dla Królestwa Bożego.
I'm not telling you what to do about your church. I'm just asking you, why would you spend an hour in a church where the gospel is not preached and the very qualities and characteristics, uh, of Almighty God and never talked about Jesus is totally ignored?
Nie powiem ci, do jakiego kościoła iść. Zadam ci tylko pytanie, po co miałbyś spędzać godzinę w kościele, w którym nie głosi się Ewangelii i gdzie nie mówi się o cechach wszechmogącego Boga? Gdzie całkowicie ignoruje się Jezusa?
What's that all about? I wouldn't go to a church like that.
Ja nie poszedłbym do takiego kościoła, który nie głosi Słowa Bożego, ponieważ to jest nasz czas uwielbiania Go.
I wouldn't go to a church that didn't teach the Word of God, because this is what, this is our time to worship Him. And what, what helps me worship Him is knowing the truth about Him.
A w uwielbieniu pomaga mi poznanie prawdy o Nim.
Where do I learn that? I learn it from reading myself, and I also learn it from those who've gone before me, who also teach me the truths that they've learned.
Gdzie mam się tego nauczyć? Czytając osobiście i od tych, którzy byli przede mną i którzy uczą mnie prawd, których sami się nauczyli.
Very important if you're gonna be a strong person that you have a source from which you're strengthened continuously.
Jeśli chcesz być silną osobą, ważne jest, byś miał źródło, które cię będzie stale wzmacniać.
The last thing I would say is simply this, and that is, uh, this kind of life we're talking about
Ostatnia rzecz jest taka, to życie, o którym tu mówimy, wywiera wpływ na życie innych.
will impact the lives of others. You're gonna have an influence on other people.
Będziesz miał wpływ na innych ludzi. Silne życie zawsze wpływa na innych.
Strong life always impacts others.
Zachęcam cię więc, jeśli słuchałeś albo tu siedziałeś, weź tę listę i zapytaj, czy to się odnosi do mnie.
So I would encourage you to, whether you listened or whether you were sitting here, to take this list and you'll say, well, does all this apply to me?
Ja stwierdziłem, że każda z tych rzeczy odnosi się do mnie.
Well, I feel it is certainly every one of them apply to me.
Chcę każdej z tych rzeczy w moim życiu.
I want, I want every single one of those things in my life.
Kiedy chcę coś zapamiętać albo coś osiągnąć, zapisuję to, kładę obok łóżka lub na biurku i innymi słowy czytam i czytam, bo nie chcę tego stracić.
When I, for example, want to remember something, or when I want to, uh, when I want to go, when I want to accomplish certain things, I write them down. I put them beside my bed. I put them on my study.
Możesz to włożyć do Biblii i powiedzieć, będę to trzymał bardzo blisko.
In other words, I go over them and over them and over them because I don't want to lose them. If you just put this, you put this in your Bible, say, oh, I'm gonna keep this really close in my Bible.
Nie, nie, nie. To ma przejść z kartki do twojego serca i wejść do twojego życia.
No, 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 no. The idea is get it off the paper and get it in your heart and your life.
Jeśli myślisz o tym poważnie, będziesz to czytał i czytał.
If you mean business, if you'll keep it somewhere close that you can keep reading them and reading and you think, oh, God, what's missing in my life?
Pomyśl, Boże, czego brakuje mi w życiu? Pan ci to pokaże. Po pierwsze, nie jesteś mi posłuszny.
And the Lord shows you, well, first of all, uh, you're not being obedient to me.
Lub po pierwsze, nie poświęcasz czasu na modlitwę.
Or first of all, uh, you're not spending time in prayer. In other words, if you want a, if you want a strong life, and if I should ask you, how many of you want a weak life?
Gdybym was zapytał, ilu z was chce mieć słabe życie? Nikt nie chce słabego życia.
Nobody is gonna want a weak life.
Ja właśnie się podzieliłem z wami tym, co sprawia, że życie jest silne.
And I've just shared with you the things that make for a strong life. And I pray God will entrench them into your heart and into your daily activities of your life.
I modlę się, żeby Bóg
Amen? Father, we thank you this morning that you are so good to us, so gracious and kind.
wypisał to na waszych sercach i nasycił tym codzienne czynności waszego życia.
And even in our best efforts, Father, we falter.
Ojcze, dziękujemy Ci, że jesteś dla nas taki dobry i łaskawy.
You always there to pick us up, keep us moving.
Potykamy się, chociaż mamy najlepsze chęci, a Ty zawsze jesteś gotowy nas podnieść i dać nam wzrost.
You go us like you said. You said you predestined us to be conformed to your image. I pray that you'll sink these truths into every life, and that each person will be wise enough to look at themselves in the light of what is a strong life and make a decision to give you their best.
Powiedziałeś, że przeznaczyłeś nas, byśmy upodobnili się do Ciebie. Modlę się, by te prawdy zapadły głęboko w każde życie i żeby każdy z nas był na tyle mądry, by spojrzeć na siebie w świetle tego, czym jest silne życie i zdecydował, że da Ci to, co najlepsze.
In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen. Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch kropka org. In Touch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę In Touch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.